Dzień dobry, witam na naszym kolejnym spotkaniu dotyczącym koronacji Bolesława Chrobrego w 1025 roku. Ostatnio mówiliśmy sobie o zjeździe gnieźnieńskim. To był bardzo ważny moment dla rodzącego się państwa piastowskiego. A dziś chciałem Państwu zaproponować opowieść o wojnie, wojnie polsko-niemieckiej, o wojnie księcia Bolesława z królem Henrykiem II. O co to była wojna? Wojna, wydawałoby się, że o kawałek ziemi, ale była to wojna o polską suwerenność i wojna o to, czy Bolesław Chrobry zegnie kark przed niemieckim panem, czy nie zegnie. I na tę opowieść Was zapraszam, a poprzednie odcinki możecie zobaczyć na TV Aksjomat na YouTubie, TV Aksjomat na TikToku, na TV Aksjomat na Instagramie, a tam te i wiele innych materiałów. Gorąco zapraszam. No właśnie, w 1002 roku umiera młody cesarz, przyjaciel Bolesława, Otton III, zaraz po nim umiera Sylwester II, papież. Ta dwójka była twórcą koncepcji odnowienia Cesarstwa Rzymskiego i my w tym odnowionym Cesarstwie Rzymskim, my Polska, mieliśmy reprezentować świat chrześcijański na jego wschodnich rubieżach, rozwijać, poszerzać, ewangelizować i mieliśmy mieć podmiotową rolę, tak jak Francja, tak jak Italia. Ale ta koncepcja wraz ze śmiercią Bolesława, wraz ze śmiercią Ottona i Sylwestra II upadła. I w 1002 roku, po bezpotomnej śmierci Ottona III, zanim jeszcze okazało się, kto zostanie niemieckim królem, Bolesław Chrobry, pozbawiony złudzeń widać, najeżdża na Milsko, Łużyce i Miśnie. Przyłącza je do Polski. Były to bardzo ważne ziemie, bo Bolesław Chrobry to były ziemie graniczące, przylegające do Wielkopolski, do rdzenia państwa polskiego. Zdaje się, że Bolesław chciał oprzeć swoje państwo nie o Odrę, jak to jest dzisiaj, ale o Łabę. A bojowie Bolesława dotarli nawet dalej na zachód od dzisiejszego Berlina. Piękne czasy. W każdym razie, zanim okazało się, że królem niemieckim zostanie Henryk II Święty, naprawdę święty, został później kanonizowany. We Wrocławiu jest nawet jedna parafia pod jego wezwaniem. Zanim to się okazało, Bolesław zajął już tę ziemię i w 1002 roku nowy król niemiecki przyjechał do Merseburga, aby przyjąć hołd lenny od niemieckich panów, od Sasów i innych, którzy tutaj na wschodzie jego imperium byli. Na ten zjazd przyjechał również Bolesław, który chciał potwierdzić swoje zdobycze, Milsko, Łużyce i Miśnie.
Bolesław dostał Milsko i Łużyce, potwierdził to król Henryk, ale kazał mu oddać Miśnie, co Bolesław uczynił. Bolesław Chrobry był zaangażowany w wybór niemieckiego króla. On tam miał swojego faworyta, który jednak został w sposób podstępny zabity w 1002 roku. No i Bolesław Chrobry chyba zadowolony wracał z tego zjazdu w Merseburgu, ale został zaatakowany podstępnie przez niby zbójców. Ledwo uszedł od śmierci, uratowali go jego niemieccy przyjaciele, ale kiedy wrócił do Polski, był przekonany, że zasadzka na jego życie była zorganizowana przez króla Henryka. Już wiedział, że nie będzie zgody z tym królem, tak jak było to z cesarzem Ottonem III. Bolesław Chrobry w 1003 roku został zaproszony na tron w Pradze. Tam Czesi kłócili się między sobą. Nie podobał im się wcześniejszy władca Jaromir, nie podobał się późniejszy Bolesław II Rudy. Zaprosili więc Bolesława Chrobrego, którego przecież matką była Dobrawa, czeska księżniczka. I Bolesław do Pragi przybył, uwięził i oślepił Bolesława Rudego i sam osiadł na czeskim tronie. Wtedy przyszedł list od Henryka, od króla Henryka, który mówił, że no, akceptuje tę władzę Bolesława nad Czechami, ale trzeba mu złożyć hołd lenny, bo poprzednicy Bolesława, władcy w Pradze, składali hołd lenny królowi niemieckiemu i tego samego się wymaga od Bolesława. A tego Bolesław Chrobry zrobić nie chciał, no bo skoro jest się lennikiem z jakiejś ziemi, no to później król niemiecki mówi, że tam jedzie na wyprawę do Włoch, proszę mi zorganizować tutaj wojska, które pojadą razem ze mną, bo jesteś do tego jako wasal zobowiązany. A Bolesław Chrobry tego nie chciał robić. On chciał mieć te zasoby, powiedzmy, czeskie na użytek swojego, polskiego państwa. Bolesław Chrobry zatem odmawia, co powoduje reakcję króla Henryka, który montuje wielką koalicję niezadowolonych Czechów z Jaromirem na czele, z Bawarczykami, z Sasami, no i z pogańskimi Wieletami. Ruszają na Polskę raz z krzyżem na proporcjach, a dwa z pogańskimi bogami. Król Henryk cwanie udaje, że atakuje na Poznań, ale w ostatniej chwili manewruje i udaje się na Pragę, gdzie aktualnie przebywa Bolesław Chrobry. Bolesław Chrobry musi uciekać. I udaje mu się uciec do Polski. Traci Czechy, ale zachowuje przyłączone niecały, to znaczy ponad rok wcześniej Morawy.
Król niemiecki kieruje się po zdobyciu Czech, kieruje się na północ, na Milsko z bardzo ważnym grodem Budziszynem, w którym wiele lat później zostanie zawarty pokój. Gród Budziszyn i razem całe Milsko zostaje przez króla Henryka zdobyte. Wtedy na chwilę ta wojna polsko-niemiecka ucisza się, bo król niemiecki musi pędzić na południe do Włoch, bo tam jeden z możnowładców obwołał się królem Longobardów, królem Italii. Na to król niemiecki nie może pozwolić i tam udaje się ze swoją ekspedycją, pokonuje owego możnowładcę, zapomniałem jego imię, wybaczcie mi, i sam koronuje się na króla Italii. Tam poszło tak <laughs> poszło gładko na południu swojego imperium, a teraz musi wracać z powrotem na wschód, bo tu jest niepokorny Bolesław, który głowy schylić nie chce. W międzyczasie, kiedy Henryk II jest zajęty w Italii, Bolesław Chrobry wysyła Ungera, biskupa poznańskiego, z tajną misją do papieża. Zapewne Bolesław chce dokończyć swojej koronacji, bo w 1000 roku już Otton III, cesarz, włożył na jego głowę diadem, zdjął ze swojej głowy, włożył na głowę Chrobrego swój diadem cesarski, tak go wywyższając, ale tak jakby ta koronacja nie została dokończona, bo nie było pomazania, czyli całego tego rytuału związanego z koronacją królewską i być może tego chciał dopełnić Chrobry i wypuścił Ungera do papieża, aby uzyskać zgodę na koronację, a przecież w Gnieźnie cały czas od 1000 roku mamy arcybiskupa Radzima Gaudentego, brata Wojciechowego, który na króla koronować może. Ale do tego trzeba zgody cesarza, zgody papieża. No, zgody cesarza na to nie było, ale zgoda papieża mogłaby być i być może to planował Bolesław Chrobry, ale Unger jest uwięziony w Magdeburgu i ta cała misja spaliła na panewce, a król Henryk wznawia ofensywę i atakuje teraz na Łużyce. Zdobywa Łużyce i wchodzi do państwa, do rdzenia państwa piastowskiego, podchodzi pod Poznań, ale tutaj jest szarpany przez Bolesława wojną partyzancką, a to zawalane są drogi, a to atakowani z boku znienacka, a to łucznicy gdzieś tam z góry sypią strzały. Wojsko niemieckie, powiedzmy ta niemiecka koalicja jest zdziesiątkowana, no i siadają, państwa siadają przedstawiciele księcia Bolesława i przedstawiciele Henryka II siadają do stołu w Poznaniu i uzgadniają pokój.
W 1005 roku, więc między 1002 a 1005 rokiem Bolesław Chrobry traci Czechy, zachowuje Morawy, traci Milsko i Łużyce, traci Miśnie, ale zachowuje suwerenność. Nie schylił karku przed królem niemieckim, zachował suwerenność, stracił ziemię, które kilka lat wcześniej zdobył, ale nie stracił suwerenności i honoru. No i to dopiero pierwszy etap wojny. Kolejne odsłony przed nami, bo wojna będzie trwała do 1018 roku i zakończy się pokojem w Budzieszynie, ale o tym później. Dobrego dnia, pozdrawiam.